Cześć, nazywam się Ewa Owczarek i dzisiaj zapraszam Cię na filmik makijażowy. Na co dzień zajmuję się doborem indywidualnie spersonalizowanych programów do pielęgnacji skóry, jak również makijażu. Jeśli oglądając ten filmik poczujesz, że potrzebujesz wsparcia w tym temacie, koniecznie zgłoś się do mnie. A teraz zapraszam Cię na makijaż. Zawsze przed makijażem należy zrobić sobie pielęgnację i ta, której ja używam, daje mi mnóstwo korzyści. Między innymi bardzo dobrze nawilża, opóźnia procesy starzenia, przywraca mojej skórze blask, wspomaga produkcję kolagenu i elastyny, pomaga zachować młody wygląd przez długie, długie lata. No a teraz zaczynamy makijaż. Pierwsza jest baza pod podkład. Ta lekka, beztłuszczowa baza o konsystencji żelu stworzy nam delikatną warstwę, która doskonale przygotuje moją skórę na nałożenie płynnego podkładu. Baza przedłuża trwałość makijażu, pomaga zredukować widoczność linii zmarszczek mimicznych, porów oraz innych niedoskonałości skóry. Oczywiście matowi skórę, absorbuje sebum i rozprasza światło, sprawiając, że skóra wydaje się nieskazitelnie gładka. Dodatkowo można ją stosować codziennie, ponieważ nie zapycha porów. Teraz szybciutko pędzelkiem nakładam podkład, który ma działanie przeciwzmarszczkowe, zmniejsza widoczność porów skóry, drobnych linii, zmarszczek, niedoskonałości. Akurat ten, który nakładam, jest do skóry mieszanej i tłustej, więc nadaje matowe wykończenie. Jest beztłuszczowy, kontroluje wydzielanie sebum i błyszczenie skóry przez cały dzień, do 12 godzin. Teraz korektor pod oczy, którego brzoskwiniowy odcień neutralizuje cienie pod oczami i pomaga skórze odzyskać świeży i wypoczęty wygląd. Sama zobacz. Jeśli potrzebujesz pomocy i chciałabyś, żebym dobrała dla Ciebie na przykład idealne trio, czyli podkład, korektor, puder, czy też jakiekolwiek inne produkty do makijażu, to napisz tutaj konsultacja i odezwij się do mnie w prywatnej wiadomości. Lecimy dalej. Kolejnym krokiem jest wykończenie całości i dzisiaj użyję mineralnego pudru prasowanego, który łatwo się nakłada i długo się utrzymuje na skórze. Równomiernie się rozprowadza i daje lekkie, przejrzyste pokrycie, które można stopniowo zwiększać w zależności od potrzeb. Ten puder dzięki swoim składnikom pochodzenia mineralnego pochłania nadmiar wydzielanego sebum i matuje skórę, natomiast witaminy A, C i E sprawiają, że skóra jest chroniona przed wolnymi rodnikami powodującymi zmarszczki. Szybkie konturowanie na dwa, czyli jednocześnie nakładam róż i bronzer na policzki, odrobinę na czoło i na żuchwę. Chowam do kosmetyczki i za chwilę przejdę do makijażu oka. Najpierw brew. Brew jako rama oka zawsze musi być zrobiona, dziewczyny. Moją brewkę robię na szybko kredką. Znacie już tą metodę, to jest uzupełnianie wszystkich niedoskonałości na tej brwi, wypełnianie ją włoskami, czyli krótkimi ruchami rysuję sobie włoski właśnie tą kredeczką, która jest bardzo trwała. No i moja ulubiona paletka ostatnio, w limitowanej edycji. Ostatnio pokazywałam Wam makijaż, który robię wszystkimi kolorami z tej paletki. Dzisiaj makijaż robiony palcem. Nakładam jeden cień, zobaczcie tutaj na całą powiekę. Ten błyszczący satynowy cień nakładam paluszkiem, natomiast w wewnętrznym kąciku oka nałożę złoty. Odrobinę nałożę też na dolną powiekę, do tego już wykorzystam pędzelek, natomiast jeśli nie masz paznokci, to myślę, że nawet świetnie możesz sobie poradzić z tym z palcem, więc to jest makijaż dla tych osób, które nie potrafią posługiwać się pędzlem, nie są jeszcze gotowe na to, by się tego nauczyć, więc albo na przykład nie mają czasu, tak jak często mówimy o tym, że nie mamy czasu na wykonywanie makijażu, to makijaż wykonany palcem jest bardzo, bardzo szybki. Zresztą myślę, że sama to zauważyłaś. Kolejnym krokiem są rzęski. I dzisiaj użyję mojego tuszu, który robi efekt wow, który robi efekt sztucznych rzęs. 200% pogrubienia, 84% wydłużenia, a dodatkowo jeszcze pielęgnacja moich pięknych rzęs. <laughs> Mogę nakładać tego tuszu ile tylko chcę, w zależności od tego, jaki chcemy efekt uzyskać, nakładamy tyle warstw. Tusz jest tak skomponowany, ma taką formułę, że nie skleja tych rzęs i możemy go aplikować kilkukrotnie, dzięki czemu możemy osiągnąć naprawdę niesamowity efekt. A jeśli nam ubrudzi się powieka, to bierzemy szczoteczkę i po prostu czyścimy to, co nam się ubrudzi w taki sposób, jak pokazałam. Dokładamy jeszcze odrobinę tuszu. To znaczy ja dokładam, ja nie wiem, jaki Ty lubisz efekt rzęs. Możesz podzielić się ze mną w komentarzu tutaj pod filmikiem, czy Ty też lubisz efekt sztucznych rzęs, czyli rzęsy w płynie. Koniecznie podziel się ze mną. Natomiast dodam tylko, że jeśli potrzebujesz jakiegokolwiek produktu, to co powiedziałam wcześniej, koniecznie odezwij się do mnie tu w komentarzu i w prywatnej wiadomości. Tuszowanie rzęs to jest chyba ten etap makijażu, który zajmuje najwięcej czasu. Bynajmniej u mnie. Nie wiem, jak jest u Ciebie. Koniecznie podziel się ze mną w komentarzu. Natomiast po rzęskach następuje ostatni etap makijażu, czyli usta. Dzisiaj, zanim nałożę konturówkę i pomadkę, to najpierw nałożę na usta przeciwzmarszczkowy sztyft do ust. Ten sztyft, jak wskazuje jego nazwa, działa przeciwzmarszczkowo, redukuje linie i zmarszczki na ustach oraz wokół linii ust. Stanowi doskonałą bazę pod szminkę i dzięki niemu szminka utrzymuje się na ustach dłużej, nie rozmazuje się i nie ściera, pozostawia usta nawilżone i jedwabiście gładkie. Na to poszła konturóweczka, szminka w kolorze różowym i usta gotowe. Jak Ci się podoba całość? Daj znać w komentarzu, udostępnij tego live'a, polub, skomentuj, bądź razem ze mną. Dziękuję za to, że jesteś. Życzę Ci pięknego dnia. Do zobaczenia. Pa!